Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednym z genialnych pomysłów pijanego Lokiego i dowiesz się, jak to się stało, że Thor, wielki bóg piorunów, nie był w stanie dostać się do swojego własnego obiadu. A ja dzisiaj podnoszę poprzeczkę, wszedłem na samą górę tego klifu i jeżeli dzisiaj nie dostanę za to suba od ciebie, to rzucę w ciebie włócznią dokładnie w ten sposób. Dzisiaj opowiemy sobie o tym, jak to Thor podróżował do Utgardu razem z Lokim i został poddany kilku ciekawym próbom. A ta historia opowie nam co nieco na temat pewności siebie i poczucia własnej wartości. I rzecz zaczyna się dziać pewnego suto zakrapianego wieczoru na jednej z uczt Odyna. Po tej właśnie, że uczcie Loki, wracając do domu, wpadł na genialny pomysł, aby zahaczyć jeszcze o pałac samego Thora, boga gromów. I nieco podpity Loki zaczął się dobijać do wrót, otworzył mu sługa i wpuścił do środka. Rozgniewany Thor natomiast zapytuje go, dlaczego w tym stanie upojenia dobija się do jego wrót po nocy i co od niego chce. Natomiast Loki w tym momencie zaczyna opowiadać, cóż to się nie działo na tej uczcie. Jacyż to skaldowie nie byli, jakich pieśni nie śpiewali, między innymi o tym, że jeden z królów Jotunów, czyli olbrzymów, Utgarda Loki, dorobił się nowej siedziby nazywanej Utgardem i że jest to dom dla olbrzymów, którzy są najpotężniejsi, najsilniejsi i najwspanialsi w całym świecie. Thor oczywiście zapytuje, co z tego i cóż jest takiego ważnego w tej historii, że musiał o niej wysłuchiwać w nocy. Loki odparł, że według Skalda ci olbrzymi, którzy zamieszkują Utgard, są znacznie silniejsi, znacznie szybsi i znacznie potężniejsi od samego Thora. Tak właśnie naszego jegomościa podpuścił. Thor oczywiście nie wytrzymał, chwycił za swój młot i chciał się od razu udać do Utgardu, żeby udowodnić, kto jednak jest największym kozakiem w całym wszechświecie. Wyhamował go jeszcze na chwilę tylko Loki, że lepszym pomysłem będzie, aby udać się tam nad ranem, żeby się jednak troszkę wyspać i najeść przez tą drogą. I tak zaczęła się nasza podróż. Nastał ranek i zebrała się nasza drużyna, która miała nawiedzić pałac Utgarda Lokiego, czyli Utgard.
Do drużyny należał prowokator Loki, należał bóg gromów Thor i należał też giermek Thora Thialfi, o którym historia jest tematem na osobny odcinek, skąd się w ogóle wziął w tej kompanii. Na razie możemy to pominąć. Więc nasza trójka bohaterów wyruszyła, aby dotrzeć do owego wspaniałego pałacu, który zamieszkują najwspanialsi olbrzymi w całym wszechświecie. Szli tak bardzo długo, aż w końcu weszli na teren naszych olbrzymów. I tam bardzo szybko po przekroczeniu granicy z Jotunheimem spotkali jednego z mieszkańców, który był niesamowicie ogromny, większy niż w ogóle mogliby przypuszczać, że może taki być olbrzym. I teraz ten jegomość przedstawił się jako Skrymir, a nasi bohaterowie zapytali go, czy wie, w którą stronę należy się udać do Utgardu. Skrymir odrzekł, że oczywiście jest mu nawet częściowo po drodze, dlatego przez chwilę będzie im towarzyszył. Z racji tego, że był to uprzejmy olbrzym, zaproponował też, że zabierze ich sakwę z jedzeniem, którą taszył na swoich barkach Thialfi. Włożył ją do swojego wora i ruszyli razem w podróż. Szli przez cały dzień, pokonując różnego rodzaju góry, doliny. Była to bardzo wyczerpująca podróż, wyczerpująca do tego stopnia, że kiedy zapadł już zmrok, to Skrymir stwierdził, że to jest koniec na dzisiaj, należy trochę odpocząć. Położył się i od razu usnął, nie oddając jedzenia naszym głodnym towarzyszom. I teraz z racji, że nasz gospodarz, przewodnik zasnął, nie oddawszy tego jedzenia, Thor postanawia, że na głodniaka nie pójdzie jednak spać i próbuje sam rozmontować worek, w którym Skrymir trzymał cały prowiant. Jednakże worek był od niego większy i nie był w stanie rozwiązać nawet tego małego rzemienia. Zrezygnowany idzie spać. Jednakże po jakimś czasie budzi go przeraźliwy łoskot i trzask. Kiedy Thor się obudził, zauważył, że dookoła nie ma wcale żadnego zagrożenia, a tym, co go obudziło, było jego własne burczenie brzucha. Tak bardzo był głodny. Więc postanowił zdenerwowany, że jeszcze raz ruszy do tego worka i wydobędzie to jedzenie, choćby nie wiem co. Niestety po drodze spotkał go kolejny problem, bo po drodze do tego wora zagubił się w bardzo dziwnej, specyficznej jaskini. Kiedy wszedł do tej jaskini, zobaczył, że są tam tak naprawdę dwa korytarze, z czego jeden był na tyle mały, że musiał się cały kulić. Drugi był dużo obszerniejszy. Jednakże to, co było prawdziwym problemem, to to, że zgubił drogę, zgubił się w tej jaskini i w którymś momencie wpadł już wręcz w panikę, zaczął wrzeszczeć i krzyczeć o pomoc, aż w końcu po jakimś czasie tego błądzenia i szukania w tym całym stresie i lęku udało mu się wyjść, zobaczył światło gwiazd i udało mu się wyjść na zewnątrz. I dopiero w świecie księżyca, kiedy się przyjrzał temu miejscu, w którym był, okazało się, że to była po prostu niedbale rzucona rękawica tego olbrzyma, w której to malutki Thor się zgubił. Nie muszę mówić, że Thor był naprawdę zażenowany tym, co się właśnie wydarzyło i bardzo się ucieszył, kiedy zorientował się, że nikt na pewno go nie widział i nikt go nie słyszał.
Natomiast postanowił wykorzystać to zażenowanie, przekuł to w czystą złość i agresję i ruszył w stronę naszego olbrzyma Skrymira, żeby odzyskać swoją kolację. Postanowił, że musi chłopa po prostu obudzić. Ale z racji tego, że krzyki czy szturchanie absolutnie w niczym nie pomagały i nie robiły żadnego wrażenia na olbrzymie, wyciągnął on swój młot Mjolnir, stanął na jego czole i postanowił po prostu uderzyć go z całej siły tym młotem. Natomiast olbrzym prawdopodobnie pomyślał tylko, że jest to co najwyżej mucha lub może liść, który wpadł mu na czoło, charknął i po prostu poszedł spać dalej. Thor uznał wtedy, że musi spróbować jeszcze raz i przydzwonił mu w ten łeb jeszcze kilka razy mocniej, ale znów olbrzym jedyne co, to tylko chrząknął, przewrócił się na kolejny bok i nic sobie z tego nie robił. Postanowił, że zrobi to jeszcze raz, ostatni raz, bo do 3 razy sztuka, więc jeszcze raz przydzwonił olbrzymowi w łeb, ale znów efekt był dokładnie ten sam. Zrezygnowany już do reszty, poszedł spać tej nocy zupełnie na głodniaka. Rano Skrymir po wstaniu zapomniał naszym załogantom oddać ich prowiantu, a Thor wolał się nie przyznawać, że chciałby go odzyskać, żeby nie powiedzieć, że nie dał rady sobie samemu z odpakowaniem tej sakwy. Więc rozstali się tego poranka, a nasza ekipa ruszyła w stronę Utgardu, gdzie jeszcze tego samego dnia dotarła. I kiedy dotarli pod bramy Utgardu, zobaczyli, że wszystko jest jeszcze większe niż w ogóle przypuszczali. Jeszcze większe niż na przykład te klify. I wielkie, ogromne wrota do Utgardu otworzył im sam władca, czyli Utgarda Loki, spodziewając się tych niesamowitych gości i mówiąc, że zaczną tą wizytę od razu, od wyzwań, aby się przekonać, kto jest potężniejszy, olbrzymi czy nasza ekipa bogów i ludzkiego giermka. Thor się oczywiście obruszył, zapytał, jak to tak możliwe, aby nie ugościć najpierw świeżo co przybyłych posiłkiem, ale Utgarda Loki powiedział, że najpierw na posiłek to trzeba sobie zasłużyć przejściem pozytywnym konkretnych prób, które dla nich ma. Pierwsze wyzwanie, które przygotował dla naszych towarzyszy Utgarda Loki, polegało na próbie szybkości. I zapytał on naszych towarzyszy, kto ma zamiar wystartować w tej próbie. Thor był raczej typem osiłka, więc się nie nadawał. Loki był raczej typem cwaniaka, więc też średnio się nadawał do sprawności fizycznej, więc wybrano Giermka Tialfiego. Natomiast przeciwnikiem Tialfiego miał być Hugi, czyli chrześniak bodaj Utgarda Lokiego. Stanęli do wyścigu, wystartowali na start króla Jotunheimu i mimo że Tialfi robił wszystko, co mógł, biegł jak wiatr, nie był w stanie przegonić Hugiego. Hugi dobiegł pierwszy.
Chwilę później Utgarda Loki zapytał, czy może chce jeszcze raz się spróbować swoich sił i Thialfi oczywiście z wojowniczym nastawieniem uznał, że tak, pobiegnie jeszcze szybciej. Ustawił się na linii startu, padła komenda i wbiegł tym razem jeszcze szybciej, szybciej niż cokolwiek żywe, co może w ogóle biegać w naturze. Biegł jak wicher, jak huragan, ale to i tak nie zmieniło w ogóle wyniku tej potyczki, bo Hugi znów pierwszy dobiegł na linii mety. Thialfi zrezygnowany wrócił do swoich towarzyszy. Loki jeszcze go tylko pocieszył, że nawet najszybszy z bogów Hunir nie byłby w stanie tak szybko pobiec. I za chwilę miała zacząć się próba numer 2. I teraz drugą próbą, którą postawił przed naszymi załogantami Utgarda Loki, była próba jedzenia. Kto więcej, kto szybciej zje. I tutaj oczywiście wybór był bardzo oczywisty, bo o obżarstwie Lokiego krążyły niezliczone historie i legendy w Królestwie Bogów, czyli Asgardzie. Loki został wystawiony do tej próby, natomiast ze strony olbrzymów został wystawiony jegomość imieniem Logi. Podobne imię, podobny atrybut, jak się za chwilę okaże, ale trochę inne usposobienie i natura. Zasiedli oni po dwóch stronach ogromnej, długiej ławy. Zostały wystawione niezliczone posiłki, jedzenie, mięso i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ilości jedzenia, które ciężko było ogarnąć. I Loki wygłodniały po całej nocy, zasiadł do tego jedzenia po jednej stronie, Logi po drugiej i na wyznaczony sygnał zaczęli to wszystko zjadać. Loki żarł tak szybko i tak łapczywie, że nawet Thor, który doskonale go znał z różnych biesiad, nie mógł uwierzyć w to, w jaki sposób można aż tyle jedzenia w siebie upchnąć. Jednakże zanim Loki w ogóle dotarł choćby do połowy ławy, okazało się, że Loki zjadł już wszystko, co było dla niego przeznaczone, ale nie poprzestał na posiłkach, bo zjadł także i talerze, pochłonął krzesła, a nawet swoją część stołu. Pokonany Loki zszedł z tego pola bitwy i zasiadł z boku, czekając na to, co będzie trzecią próbą. Jak można się domyślać, po tych dwóch nieudanych próbach przyszła kolej na wielkiego boga piorunów, samego Thora. I przed Thorem postawiono ogromny róg do picia i Utgarda Loki powiedział mu tak: jeżeli chcesz zasiadać przy moim stole, musisz opróżnić ten róg co najwyżej w 3 łykach, bo każdy z moich ludzi jest w stanie opróżnić go w co najwyżej 2. I Thor, znany ze swojego zamiłowania do trunków, zasiadł do tej próby, wziął ten ogromny róg i zaczął pić. Wziął pierwszy wielki łyk Pił, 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 aż po prostu nie był w stanie zmieścić więcej. Spojrzał do rogu i okazało się, że ubyło zaledwie troszeczkę miodu z tego rogu. Przygotował się więc do drugiego łyka, wziął go jeszcze większego, jeszcze potężniejszego, jednakże znowu po spojrzeniu do środka tego naczynia okazało się, że bardzo niewiele miodu z niego ubyło. Thor już lekko zdenerwowany, zebrał sobie wszystko, co tylko mógł zebrać i wziął największy łyk w swoim życiu, najwięcej, ile tylko dało się zmieścić do ust i połknąć, tyle właśnie tego miodu wlał w siebie Thor. Jednakże po odstawieniu rogu okazało się, że ubyło zaledwie 1/3 tego naczynia. Thor został pokonany. Utgarda Loki rzekł do Thora: słuchaj, jeżeli nie jesteś w stanie pić tak jak my, to może chociaż pokaż nam, jaki jesteś potężny i silny i zechciej pokazać nam, jak podnosisz naszego domowego kota. Thor jednak już wiedział, że coś jest nie tak i nie podchodził tak lekceważąco do tych zadań. Okazało się oczywiście, jak to kot gigantów, że kot jest większy od niego, ale postanowił, że da z siebie wszystko w tej próbie. Podszedł do kota, zapakował się pod jego brzuch, zaparł się i próbował z całych sił podnieść kota. Jednakże za każdym razem, kiedy Thor zaczynał pchać, kot uginał grzbiet, ruszał się, wyginał i nie było to po prostu możliwe. W całych tych jego wysiłkach jedyne, co udało mu się osiągnąć, to podnieść jedną przednią łapkę tego kota. Wszyscy giganci znów z niego się śmiali. Thor się wściekł i zażądał, żeby wyskoczył z nim ktoś po prostu na pojedynek. Którykolwiek z olbrzymów chce realnego pojedynku, chce się bić. Tu i teraz. Jednakże Utgarda Loki powiedział, któż z moich ludzi może z tobą chcieć stanąć do pojedynku, jeżeli ani nie umiesz pić jak facet, ani nie umiesz nawet podnieść choćby kota, naszego domowego kota. A natomiast mam dla ciebie przeciwnika. Możesz zmierzyć się z moją starą mamką, z moją starą nianią, która nazywa się Eli. Oczywiście Thor na początku protestował, ale okazało się, że naprawdę nie ma innej opcji, aby udowodnił choćby trochę swojego męstwa i zgodził się w końcu na pojedynek z tą zgarbioną staruszką. Stanęli naprzeciwko siebie, chwycili się za bary i nagle okazało się, że Thor nie jest w stanie tej staruszki położyć. Brakuje mu sił, a z każdą kolejną sekundą tego pojedynku staje się coraz słabszy, coraz słabszy i po upływie jakiegoś czasu tego siłowania, tego pojedynku po prostu przyklęknął na jedno kolano i w tym momencie pojedynek się skończył. Mimo sromotnej porażki nasi bohaterowie zostali i tak zaproszeni na tą upragnioną ucztę po całym dniu męczących prób, jednakże ani jedzenie, ani trunki już im w ogóle nie smakowały, bo cały czas trawili tą porażkę, którą odnieśli chwilę wcześniej. Natomiast rano Utgarda Loki odprowadził naszych bohaterów do bram Utgardu i to, co się wydarzyło w tym momencie, zadziwiło naszych bohaterów. Otóż król Jotunów powiedział im tak: od teraz Utgard będzie zupełnie niewidzialny, nie będziecie w stanie znowu odnaleźć tego miejsca. Nie chcemy was tutaj, bo tak naprawdę to, czego doświadczyliście, było ogromną iluzją. Jesteście dużo potężniejsi, niż wam się wydaje. Już wam tłumaczę, co tutaj w ogóle się wydarzyło. Począwszy od samego pierwszego dnia, olbrzym Skrymir, którego spotkaliście, to byłem tak naprawdę ja pod przebraniem, w iluzji dużo większego niż jestem tak naprawdę. I sam moment, kiedy Thor uderzał w głowę tym młotem, w ostatniej chwili udało mi się zasłonić swoją głowę ogromną górą. Jednakże to nie zmienia nawet to, że zasłoniłem swoją głowę górą, nie zmieniło tego, że powstały trzy ogromne kaniony w tej okolicy. Natomiast jeżeli chodzi o same próby, Thialfi nie mógł pokonać Hugiego, ponieważ Hugi sam w sobie jest po prostu myślą, a myśl jest zawsze szybsza niż czyny. Mimo to Thialfi dzielnie stawiał kroku i zaskoczył wszystkich swoją prędkością. Druga próba. Loki stanął do pojedynku tak naprawdę z dzikim ogniem, który trawi wszystko na swojej drodze szybciej niż Loki byłby w stanie zjeść i przetrawić wszystkie te postawione przed nim posiłki. Idąc dalej, róg, z którego Thor pił, był połączony z wielkim oceanem, ze wszystkimi wodami, które są na tym świecie. I wypił tak dużo wody z tego oceanu, że do dzisiaj widzimy efekty tej próby w postaci odpływów i przypływów. Po prostu ubyło wody i musiała zacząć być wypełniana cyklicznie w jednych miejscach, a oddawana w innych. Kotka domowa, którą Thor próbował podnieść, była tak naprawdę wielkim wężem Jormungandrem, który okrąża cały świat. I Thor przepychał go tak mocno, że aż przekrzywił całą planetę, cały świat przekrzywił delikatnie w jedną stronę. Natomiast ostatni przeciwnik Thora, czyli stara niańka Utgarda Lokiego, Eli, była niczym innym jak samą starością, której nikt nie jest w stanie stawić czoła i której nikt nie jest w stanie pokonać, a w tym wielkim pojedynku jedyne, co się Thorowi stało, to przykląkł na jedno kolano. A więc nasi bohaterowie, próbując stawić czoło niemożliwemu, zmienili świat w sposób, w jaki nawet się nie spodziewali, jednocześnie mając cały czas wrażenie, że tak naprawdę im nie wychodzi i stają się pokonani. Zastanówmy się teraz przez chwilę, czego uczy nas ta historia. Jeżeli popatrzymy sobie na to, co się tutaj tak naprawdę wydarzyło, to widzimy, że nasi bohaterowie tak naprawdę robili dobrą robotę, ale ulegali pewnego rodzaju iluzji i ostatecznie wydawało im się, że ponoszą sromotną porażkę. I dokładnie tak samo jest w naszym życiu. Dzieją się tutaj dwie rzeczy. Z jednej strony tego typu iluzje, jak Utgarda Loki nakładał na naszych bohaterów, nakładają na nas bardzo często inni ludzie.
Musi zrozumieć, że na tym świecie większość ludzi ma problemy z pewnością siebie, poczuciem własnej wartości, natomiast wielu z nich bardzo dobrze udaje, że wcale tak nie jest. Dokładnie to nam pokazuje Utgarda Loki. Co więcej, potrafią zrobić to tak, aby wydawało nam się, że to z nami jest coś nie tak, a nie z nimi. I właśnie poprzez uleganie takiej iluzji często zaczynamy wierzyć w to, że coś z nami jest nie tak, że jesteśmy niedostatecznie dobrzy i że wcale robota nam nie idzie tak, jakbyśmy chcieli. Inna sprawa jest taka, że tego typu iluzje nakładamy też sami na siebie, bo w toku naszej edukacji, w toku naszego dorastania jesteśmy tak warunkowani, że ciągle zwracamy uwagę na to, czego nam brakuje, w czym jesteśmy niedostatecznie dobrzy, co trzeba jeszcze poprawić, w ogóle nie zwracając uwagi na to, co jest naszym darem, co jest naszym talentem i co naprawdę wychodzi nam dobrze. Po prostu oczekuje się od nas pewnych rzeczy, a wskazuje na to, co nie do końca nam wychodzi i piętnuje się to. Kiedy to wszystko złoży się do kupy, okazuje się, że nasza historia naszych niesamowitych czynów może wyglądać dokładnie w taki sposób, jak historia Thora, Lokiego i Tialfiego. Bo bardzo często na tej ścieżce nie wystarczy nam tej determinacji, nie wystarczy nam tej siły, żeby przejść cały czas do przodu, aby w końcu dojść do momentu, w którym pada iluzja i zobaczyć, jak to wygląda naprawdę i zobaczyć swoje prawdziwe, wielkie dzieło. Nie wszyscy mają tyle szczęścia, co bohaterowie tejże opowieści.